Kuba Wojtanowski, Wiadomości. Chciałem zapytać, czy to prawda, że Nowoczesna zaciągnęła kredyt podczas kampanii wyborczej na jej realizację i jak zamierzają spłacić, jak zamierzają Państwo spłacić ten kredyt, biorąc pod uwagę decyzję Sądu Najwyższego?
Proszę Państwa, kredyt spłaca się z środków, które wpływają na konto partii. Zachęcamy wszystkich Polaków do tego, aby wpłacali na konto Nowoczesnej środki. Można wpłacić dwadzieścia siedem tysięcy od osoby fizycznej i w ten sposób spłacimy kredyt. Czyli apelujemy do wszystkich, żeby wpłacali pieniądze, jeżeli dla tych szczególnie, którym się podoba nasz program, nasze działania, nasza skuteczność, na ile to jest możliwe w opozycji, po to, żebyśmy mogli szybko spłacić kredyt i jeszcze być, prowadzić silną kampanię w najbliższych miesiącach. I tak się zawsze spłaca. My nigdy nie wydawaliśmy pieniędzy, których nie zarobiliśmy. I tyle chciałem powiedzieć w tej sprawie. Także zapraszamy też dziennikarzy Wiadomości, prezesa Kurskiego może też płaci, bo każda złotówka jest ważna i każda osoba fizyczna w Polsce ma prawo wpłacać na partię polityczną kwotę maksymalnie dwadzieścia siedem tysięcy czterysta, ile pamiętam, w ciągu roku. Zapraszam na w w w kropka nowoczesna kropka org, tam wszystkie informacje w tej sprawie są.